Srokacz niebieski. Młody samczyk. 4 miesiące ma skończone. Teraz także już taki podlotek. Trzymam już go osobno. Mam do niego ładną samiczkę. Też niebieską. W podobnym wieku. Także będziemy je kojarzyć niebawem. Pokaż się, samczyku. Pokaż się, jak ty wyglądasz. Ładny ma motylek, w ogóle jest bardzo ładny. Tu plameczka. Ładne sterczące łóżka. Plamki z boczku 3. Dobrze, że nie dwie. No ładna pręga jest przez całe plecy. No myślę, że taki ładniutki króliczek. Mam nadzieję, że będzie fajny z niego ojciec. Że będzie miał ładne potomstwo. No bym chciał go zostawić sobie do hodowli. Tak, zajadaj sianko, zajadaj. Aś się popisujesz.